Ho, ho, ho! Witajcie, moi drodzy, to jestem ja, Fubu, aka Hu, Jarek. Moi drodzy, chciałbym wam życzyć z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego, spokojnych, zdrowych, łagodnych świąt, abyście się za dużo nie obżerali przy tym stole wigilijnym. Co jeszcze wam mogę życzyć? Spokoju ducha, żebyście żyli w zgodzie z rodziną, dobrych wyników w nauce oczywiście, udanego Sylwestra, mniej używek, wiecie, o jakich używkach mówię. No i co? No i tyle, nie? Generalnie wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. To oczywiście chciałbym też życzyć wszystkiego najlepszego, <clears throat> zdrowych, bogatych, bogatego Mikołaja, wszystkim tym, którzy na to zasługują. Czarnym, rudym, biednym, bogatym, wszystkim hejterom, moim najgorszym wrogom życzę wesołych świąt. Chciałbym także podziękować całej administracji balmora.pl, moderatorom na TeamSpeaku, podziękowania dla Hanysa za to, że ogarnia forum, dla Małysza tego Bęcwała, dla Satomi. Pozdrowienia także tutaj i wesołych świąt życzę dla ekipy z ts.facemetin.pl, dla tych ludzi, którzy tutaj pomagają w ogarnięciu TS-a, czyli Rycerz, Nejsza, tam Wariatka, Małysz, Hanys, dla Fifika, naszego Adolfka małego, dla Urenta, no i dla tych wszystkich, którzy tutaj przebywają na kanale TS. Też, moi drodzy, chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, pogodnych świąt. Za dużo się nie obżerajcie. Barszczyku starczy dla wszystkich, pierożków też, bigosiku też wam wystarczy, także spokojnie. Co jeszcze mogę wam powiedzieć, moi drodzy? Od jakiegoś tam czasu też jakaś tam fala hejtów przybywa, ale moi drodzy, ja cały czas staram się <clears throat> utrzymywać mojego jednego takiego przysłowia: mniej wyjebane, a będzie wam dane. Prawda? Albo będzie ci dane. To się szczerze powiedziawszy sprawdza. Odnośnie filmików na YouTube mogę dodać, że no troszeczkę miałem przerwę w dodawaniu filmów, fakt faktem, no ale mam troszeczkę dużo pracy poniekąd, także mogę powiedzieć, że zaciekawiła mnie pewna gra World of Tanks, w którą niezmiernie pykam, także Szukam chętnych do wspólnej gry w World of Tanks. Wszelkich zainteresowane osoby proszę o kontakt, które coś nie coś ogarniają klimaty. Ja gram generalnie artylerią i dorabiam sobie na premkach. Wiadomo, o co chodzi. Mogę też jeszcze podpowiedzieć, momencik. Powiedzieć też, że mamy w planach też postawić Balmorkę serwer drugi, troszeczkę nieco odmienny od pierwotnej wersji. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Kiedy będzie, na razie nie pytajcie nas o to. Wszelkie info będzie na naszym Facebooku, także zapraszam do odwiedzenia Facebooka balmora.pl i do Facebooka FUBUxMetina. Także moi drodzy, kolejny rok nam mija, jakoś, nie wiem, zakończenie świata przeżyliśmy, Nostradamus był w błędzie, prawda? Może jakieś postanowienia macie co do tych świąt, może ktoś tam przestanie palić fajki, może tam jakieś używki przestaniecie palić. Jak już wspomniałem, Metin to moje życie, Balmora to moje miasto, niestety, ale to jest prawda. Metin jest zajebistą grą, mam nadzieję, że coś się ruszy w tym kierunku, jeśli chodzi o PLA. Co prawda nie rajcują mnie informacje tego typu, że będzie jakieś tam mega zajebiste łączenie serwerków, tak naprawdę no może być, a może nie być. Ja mam na to, że tak powiem, wywalone. Zadajcie też parę pytań odnośnie tego, czy będę wbijał wyższy level, jeśli odblokują na PL-u. Mogę wam odpowiedzieć, że tak, ale ja mam w tym swój cel, ale jaki cel, to wam nie mogę niestety powiedzieć, ale zapewne wbiję ten wyższy level z czasem. Dlaczego nie grasz już na PL-u? To jest takie pytanie troszeczkę tendencyjne, ponieważ mam na to różną raką odpowiedź. Myślę, że to zachowam sam dla siebie, każdy ma tam swoje indywidualne jakieś podejście do danej sprawy, prawda? Także moi drodzy, to tyle. Ja jeszcze mogę sobie, znaczy wam jeszcze mogę też życzyć jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Za dużo się tam nie obżerajcie, bo spasą wam się brzuchy i będziecie jak ten grubas z mopem zapchanym nosem. Także mam nadzieję, że wszelkie zwierzęta zaczną mówić ludzkim głosem. <laughs> Kiedyś w to wierzyłem, szczerze powiedziawszy, ale <clears throat> no, ale trzeba tradycję podtrzymywać, prawda? Także Trochę śniegu, że tak powiem, najebało za oknem. Fakt, troszeczkę szklaneczka jest. No ale mam nadzieję, że te święta jakoś hucznie, nie hucznie, tylko spokojnie spędzimy. Co do Sylwestra, ja spędzę Sylwestra, że tak powiem, w Metinie. Popuszczam sobie petardki jak co roku. Nie chodzę na żadne imprezy, mam na imprezy wyjebane. Niech tam chlają, ćpają, kurwią się. Mnie to nie interesuje. Mój cel, jedno życie, metin, koniec i kropeczka. Także wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka. Aha, jeszcze zapomniałem pozdrowić też serdecznie pozdrowienia też dla Sirma Mutapola, dla Kasangi, pozdrowienia dla Woja 97, dla Milenki, dla Beatki, dla Pusiksa, kogo tam jeszcze z S2, dla Tytuska, dla tego kolesia, czekajcie, jaki on miał nick, to był Body, on to jest kumpel Marceliniusza, bodajże Smoku, jakoś tak, już przepraszam, że zapomniałem twojego niku, ale jesteś spoko ziomek, także pozdrowienia dla ciebie, o, dla Paraksa, tego baranka Bożego. <laughs> Także pozdrawiam, moi drodzy, wszystkim wam życzę zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Wiem, że się powtarzam, ale niech moc potężnych wojowników i magów będzie z wami. Także to byłem ja, Wacław Jarząbek, Fubudubu. I proszę oczywiście o wyrozumiałość, tak? Proszę o wyrozumiałość. Także, no i zapraszam was w wolne pokoje do wynajęcia na kanale ts.facemetin.pl. Nie znajdźcie mnie. Aha, jeszcze taka mała jedna dygresja, moi drodzy. <clears throat> Proszę o ocenę moich filmików. To, co sobą przedstawiam w postaci filmu na YouTube. Proszę, nie oceniajcie mojej osoby, bo niektórzy minusują, prawda, <clears throat> moje filmy. Ale dlaczego te filmy minusujecie? Już wam mówię. Minusujecie dlatego, że jesteście pod wpływem emocji innych osób. Jesteście pod wpływem presji innych osób, tak? Ktoś wam coś nabąkał. Tak naprawdę wy dla nich nic nie znaczycie. Jesteście tylko i wyłącznie paziami dla nich. Dla tych osób jesteście paziami, rozumiecie? Oni was wykorzystują do swoich celów. Ich cel jest tylko jeden. A wy jesteście <clears throat> pionkami tych osób. Dlatego proszę, abyście wzięli to pod uwagę i byście przemyśleli swoje zachowanie, prawda? Bo ja dodając film na YouTube, ja reprezentuję sobą to, co przedstawiam na filmiku. I portal YouTube, <clears throat> przepraszam, i portal YouTube jest do oceny filmów, a nie do oceny osoby. Jak kogoś nie lubicie, to jest wasza sprawa, ale to co nie oznacza, że trzeba taki dany film minusować, prawda?
Dodaję film, ok. Film wam się spodoba? Spoko. Komentarzyk, plusik, subek jest ok. Ale nie oceniajcie moich filmów tylko dlatego, że ja jestem taki owaki. Ja jestem dobry, zawsze byłem dobry i tyle. A to, że są tam jakieś pewne informacje wyssane z dupy, niepotwierdzone żadnymi faktami, moim zdaniem to jest totalna głupota. Jesteście manipulowani przez inne osoby, prawda? Jesteście dla nich pionkami, jesteście dla nich paziami. Tak naprawdę są to osoby, które mają nie po kolei w bańce, są łakomi na kasę, chcą z siebie zrobić nie wiadomo chuj jakiego wie showa, prawda? Showmana na tym YouTube i udają jakąś inną osobę, jakiegoś pozera. A tak naprawdę nie wiem, czy znacie takie przysłowie. Kozak w necie, pizda w świecie. I to się zgadza. To się pokrywa idealnie z tym przysłowiem. Także myślę, że w realu byłaby całkiem inna rozmowa niż poprzez te internetowe kabelki. Taka moja mała subiektywna opinia na temat tego, co się dzieje na moim profilu. Pamiętajcie, FuBu jest i był tylko jeden. Nikt mnie nie zastąpi nigdy, dlatego że ja pierwszy zapoczątkowałem na polskiej scenie Metina, pierwszy zapoczątkowałem montaż, tworzenie filmów o Metinie. Ja tą grę promowałem za psi chuj, za damski cynk, prawda? Nic z tego nie mam. Promowałem cały czas Metina i będę promował. Pamiętajcie, ci wszyscy osoby trzecie, te postronne, te pazie, nie pazie, to wszystko to się biorą wzór tylko i wyłącznie z mojej osoby. Ja jestem numerem jeden i zawsze pozostanę, pamiętajcie. Nieważne, czy jesteś na serwerze czeskim, czy na serwerze węgierskim, sypnij nick FuBu, jakiś kurde motyw, hasło. Zawsze mnie tam będą znać, dlatego że ja to zapoczątkowałem, także proszę to wziąć pod uwagę i oceniajcie to, co ja sobą reprezentuję na filmie, a nie moją osobę, dobrze? Przestańcie być manipulowani przez tych paziów, bo tego nie da się inaczej nazwać. To wszystko jest brane. Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Pamiętajcie, naciągactwo, oszustwo jest wszędzie w internecie. Nigdy nikogo nie naciągałem, nigdy nikogo nie okradłem, nigdy nikogo nie oszukałem. Zawsze się spowiadam, co jakiś czas w kościółku, nie mam żadnych grzechów na sumieniu, jestem czysty. Rozumiecie? Proszę to docenić. Dobrze, także to wszystko, co miałem do powiedzenia.
Dziękuję to, że jesteście ze mną, pomimo tych wszystkich spekulacji na mój temat. Oczywiście pozdrawiam wszystkich tych moich prawdziwych widzów. Szacunek i pokój dla was, Pace, że jesteście tacy, jacy jesteście, że nie dajecie się omamić przez pasiów, że tak powiem, przez tych kurwa oszustów, przez naciągaczy, którzy tam sobie coś tam kupują, nieważne o co chodzi. No i tyle. Mam nadzieję, że moja wypowiedź jest na tyle ścisła i zwięzła, że potrafi przeniknąć w te szare komórki nawet najgorszego wroga, ale nieważne. Życzę jeszcze raz wszystkim zdrowych i pogodnych, wesołych świąt Bożenarodzeniowych. O, może tak to powiem. Ja jestem tak spompowany, no nie mam sił, mam bardzo dużo pracy, ale postaram się troszeczkę filmów pododawać. Oczywiście także ukończę tą serię, co tam słychać, żeby był już temat zamknięty. Mam też nagrany film z Metina Bety, gdzie przedstawiłem te 4 nowe dostępne mapy. Już tak troszeczkę film byłby dłuższy. Kilka tam odcinków jeszcze wrzucę z PL-a. No dalej zobaczymy, jak to się potoczy. Także ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do rozmowy. Jeśli bardzo chcecie ze mną pogadać, nie ma sprawy, nie ma sprawy. Tylko nie zadawajcie takich pytań zbyt lamerskich, na które na pewno znacie odpowiedź, a się wielokrotnie powtarzają. Także ts.facemetin.pl. Jestem na kanale, wystarczy wejść, dopisać sobie w niku jestem z YouTube albo jestem z IT do Fubu. Nie ma problemu, pogadamy sobie elegancko, na spokojnie. Także wszystkich serdecznie zapraszam. Dobra, koniec tego biadolenia, bo czas leci, a za czas wam się płaci. Także jeszcze raz, zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Za dużo tam nie obżerajcie się, bo potem kibelek będzie pękał w szwach, nie? <laughs> Dobra, strzałeczka to byłem ja, Fubu, szczała.